Wobec nieuczciwego dewelopera.
Ale oni już zaczęli działać. Powiesili transparenty, założyli stronę internetową, robią wszystko, by o ich problemach dowiedzieli się inni.
Także prokuratorzy, bo mieszkańcy z Nieborowskiej złożyli doniesienie na dewelopera.
O tym, czy pomoże to zmienić ich koszmar w normalne życie, Olga Zielińska z telewizji i Alicja Katarzyńska z gazety.
Nie jest nam łatwo, jest nam bardzo ciężko, bo może okazać się nagle, że zostaniemy bez, bez mieszkań. Równie dobrze możemy nie uzyskać zwrotu pieniędzy, a wiadomo, większość z nas wzięła, wzięła kredyty w banku i z perspektywa spłacania przez trzydzieści lat mieszkania, którego możemy nie mieć, to jest właściwie no, bardzo nieciekawa perspektywa.
Po wpłaceniu ostatniej raty kredytu, które nasze banki przelały do, do dewelopera, spodziewaliśmy się, że już będziemy właścicielami naszych mieszkań. Niestety deweloper przygotował dla nas straszną niespodziankę.
W czerwcu nagle dowiedzieliśmy się, że deweloper zaciągnął dług pod, naszą, pod nasz budynek na dwa miliony czterysta tysięcy złotych. I dowiedzieliśmy się, że albo my będziemy musieli go spłacić, albo deweloper.
Jest to y, hipoteka y, opiewająca na dwie osoby prywatne. Także nie jest, nie, nie jest dla nas to czytelne, czy to jest z jakiegoś przedsięwzięcia e, czytelnie finansowanego przez bank, tylko są to po prostu jakieś dwie prywatne osoby. Zabezpieczyły się na tym bloku właśnie hipoteką w wysokości dwóch milionów czterysta.
Zaproponowaliśmy, że nawet spłacimy ten dług w wysokości dwóch milionów czterysta złotych. Po prostu pokryjemy, ale i ta propozycja nie spotkała się jakby z zainteresowaniem pana prezesa.
Jeśli państwo będziecie musieli się stąd wyprowadzić nakazem eksmisji, to co wy zrobicie?
Nie wiem, czy ktokolwiek z nas bierze w ogóle taką opcję pod uwagę. Z jakiej racji mamy się wyprowadzać? Zapłaciliśmy za te mieszkanie.
Nie pozwolicie się stąd wykurzyć.
Nie pozwolimy się stąd wy wykurzyć, bo, bo to są nasze mieszkania. Zapłaciliśmy za nie ciężkie pieniądze.
Co zamierzacie państwo teraz zrobić?
Sytuacja jest na tyle poważna, że postanowiliśmy złożyć zawiadomienie do prokuratury o zaistniałej sytuacji i rozważamy również pomysł, aby złożyć wniosek o upadłość po prostu tej spółki.
Rozważamy upadłość, czy zgłoszenie upadłości również z tego względu, że jeśli nie udało nam się dogadać z prezesem spółki, który powinien jakby prawnie zarządzać tą nieruchomością w sposób należyty, to być może uda nam się nawiązać jakąś rzeczową i merytoryczną rozmowę z syndykiem upadłościowym.
My jesteśmy umówieni z panem prezesem.
Naprawdę?
Naprawdę.
A to ja nic nie wiem, nie ma go.
Panie prezesie, jesteśmy u pana przed firmą, zgodnie z umową, czekamy. Jaka jest szansa, żebyśmy... Prezes powiedział, że tak naprawdę to się z nami nie umawiał, ani nie wyznaczył ani żadnego konkretnego dnia, ani godziny, że nie może w tej chwili rzucić swoich obowiązków i przyjechać do nas.
Mieszkańcy mają stosunkowo niewielkie szanse w sytuacji, gdyby doszło do upadłości, do odzyskania swoich pieniędzy. Według mnie te szanse są znikome, przynajmniej z tego, co się orientuję.
Dzień dobry, Olga Zielińska, Telewizja Gdańsk i Gazeta Wyborcza. Chciałyśmy z panem porozmawiać.
Mam spotkanie, nie wiem, czy do pani, pani do mnie dzwoniła, że pani, żeby umówić spotkanie, a pani cały czas do mnie wyzwania. Proszę trochę cierpliwości.
No właśnie, my z panem próbujemy skontaktować się od tygodnia i pan cały czas mówi, że nie ma dla nas czasu.
Ale już moje uwodzenie mnie i udowadnianie, że była pani ze mną umówiona i po prostu nie na miejscu. Proszę poczekać. Dzisiaj wydaję oświadczenie.
Ale jak z panem możemy się umówić?
Umów... Niech pani zrozumie, że pracuję. Zadzwonię do pani na pewno. Przepraszam bardzo, muszę kończyć.
Jeżeli zostanie udowodnione, że deweloper działał z zamiarem, z góry powziętym zamiarem nieoddania tych mieszkań mieszkańcom, to jak najbardziej będą wypełnione znamiona oszustwa, czyli przestępstwo z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć paragraf jeden kodeksu karnego.
I co grozi wtedy deweloperowi?
Grozi kara ośmiu lat pozbawienia wolności.
Za pięć lat w Gdańsku ma być gotowy największy stadion piłkarski w